Siemanko, witajcie na kanale Pierogi z Kimchi. Jedziemy z Sonu na pierwszy w jego życiu market, o, festyn, nie festyn, jarmark świąteczny, jarmark.
베스트는
Ferdynand, jarmark.
베스트 사시 프라스맨 베스트.
Tak to jest, jak Tomek i przyjaciele wejdą za mocno, Szast, Prast i Ferdynand, a my jedziemy na pierwszy jarmark świąteczny w historii miasta Osan.
오, 참! 호란드 말로 산 뭐야?
Osan.
아닌데.
Tak, po polsku Osan to Osan. Miasto Wron. <laughs> W Korei nie ma jako takiej tradycji jarmarków świątecznych. Skąd by miała być, jak ledwo święta są, prawda? Więc nie ma jarmarków świątecznych. Ostatnio zrobiło się ich parę, ale w większości są to jarmarki przy centrach handlowych, takie bardzo nastawione na zwiększenie sprzedaży. Zupełnie inne niż takie jarmarki na środku miasta i ten w Osan to jest pierwszy raz taki jarmark z prawdziwego zdarzenia. Może gdzieś w innych miastach też są, ale na pewno bardzo mało jest takich, które zrobiło miasto, żeby zrobić ludziom przyjemność, żeby to miasto też trochę rozpromować, wypromować i żeby wszyscy się dobrze bawili. Więc idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Tak, zanim dojedziemy na ten jarmark, będziemy na niego jechać metrem 3 przystanki. To tylko sytuacja pogodowa w Korei Południowej. Jest godzina 17, jest jeszcze w miarę jasno i temperatura dzisiaj teraz o tej porze to 8 stopni Celsjusza, czyli trochę się ociepliło. Co, zrobiło się cieplej, nie? Tak. Czekamy na metro. Dzień dobry panu. Jak się pan czuje? Rewelacyjnie. Trochę znudzony? Nie. Dojechaliśmy do Osan, dojechaliśmy do Osan, dojechaliśmy do miasta Osan. Czy tam jarmark jest świąteczny, czy on jest? Tu, tu. Czy tam jarmark jest świąteczny, czy on jest? Sonu, ładnie śpiewam? Bardzo ci dziękuję, jesteś najbardziej taktowną osobą, jaką znam. Dojechany! Całkiem tu spory ruch na tej stacji Osan. Co nie, Sonu? No. Co to? Chleb tu jest, tak. Chleb. No jest Polak, wypatrzy chleb. Co prawda jakiś dziwny, ale zawsze coś. Co mówisz? Tak.
O, jest market świąteczny! Widać światełka! Piętrowy autobus! Każdy ma swoje priorytety. Pierwszy osański świąteczny market. Sprawdźmy to. Tutaj jest stragany, ale te stragany były tutaj zawsze. <laughs> Wielkość tego marketu jest mniej więcej taka. Jest wielka choinka z krzyżem. Nigdy nie zrozumiem tych krzyży na choinkach. Tak jakby pomieszać dwa różne święta. Ale no już niech ich będzie. Ale szał. Ja nie mogę, grzane wino. Pan z patelni w czapce kurczaka sprzedaje grzane wino w Korei. Ale emocje. Pomyłka, pan nie sprzedaje grzanego wina, pan rozdaje grzane wino do takich malutkich kieliszków jak na soju, czy tam jak na wódkę na przykład. I ono tak pachnie, jakby było bez alkoholu. Sonu, może mi kupimy tą spinkę futerkową, bo mi złamałeś, co? <laughs> Co ty na to? <laughs> Zobacz, to są nawet puchowe spinki. <laughs> Oj, zobacz, nauszniki Pikachu. Chcesz takie nauszniki?
시끄럽다, 이 노래.
<laughs> Tak? Za głośno jest ono. Mówi sobie zatka uszka. Rewelacja. <laughs> Jak ślicznie! Najlepszy wyjazd w życiu. 3 minuty na jarmark, już mamy humory poprawione. Plus 1000. Się tutaj stać w kolejce do zdjęcia przed choinką, ale jesteśmy cierpliwi, nie Sonuś? Sonusia! Pięknie! Ale choina! I ten krzyż. Jakby nie mogli dać gwiazdki.
야,
Nie, nie ma gwiazdki. Nie dali gwiazdki, nie? Nie znają się na choinkach. <laughs> Tak, ale ładnie wygląda.
그게 똑같네.
A tu jest taki wielki napis świecący. Jest napisane ty i ja, no wana. Też jest oblegany. Ale my... O, tutaj jest sesja bardziej modowa. Sonu, tu jest to, co chciałeś! Idziemy! Sonu sobie wcześniej wypatrzył te dwa cudaki w internecie i chciał bardzo zdjęcie, więc śmiało, Sonu, do środka!
O, brawo! Ale tutaj, patrzcie, pan je kamerował, ale śmiesznie. Czy będzie pan jechał pociągiem? Tak? 안녕하세요. 탈 수 있어요? 얼마예요?
4,000원.
아, 네. Sonusia! No i pojechał. Sonu! A Sonu prowadzi, nie widzi. <laughs> Zaczął padać deszcz. Całe moje życie tak wygląda, co wzbudziło popłoch w ogóle we wszystkich, ale to nic. Mamy pociąg zaliczony, zdjęcia zrobione, jest fajnie, jeszcze sobie tu pochodzimy i tak. Ale tu są ornamenty, świecące ludziki. No i sprzedają jakieś torebeczki. Całkiem elegancko to wygląda. Wszystko budzi nasz wielki zachwyt, bo nigdzie tego indziej nie ma. Ale zobaczcie, nawet takie światełka powieszali. Zobacz, Sonu, skarpeta wisi.
갈페가
Tak.
prezenci, 갈페가 mama też.
Prezencik, skarpetka. <laughs> Tak, zobacz, jaki Mikołaj tam siedzi. Ło, tu jest cała uliczka jeszcze. Chciałam tylko powiedzieć, że Osan to bardzo małe miasto, więc to bardzo dziwi, że tutaj jest to wszystko. Chodź, zobaczymy, co tu mają za stragany. Bardzo jestem ciekawa, jakie jedzenie tu sprzedają. No bo raczej nie oscypka z żurawiną. Chleba ze smalcem też na pewno nie uświadczymy, co? Na pewno nie oscypek, na pewno nie chleb ze smalcem. Ciekawe, czy będzie coś zachodniego. A co tu jest? Takie ładne ciasteczka są. <gasps> Jakie śliczne.
이거
Jakie świąteczne. A tutaj co to jest? Zobacz, steka sprzedają. Beef steak, beef fried rice. Musiało być z ryżem. Tak, ale nie mają panowie obrotu tutaj na razie. Tu są te chlebki, zobacz. To są takie chlebki w kształcie monety. Z serem w środku. O, teraz tutaj gdzieś coś jest. Co tu jest? Ciasteczko.
Gorąca czekolada! O matko, gorąca czekolada w Korei. To jest rzadkość. Nie wygląda, jakby mieli tu gorącą czekoladę, ale sprawdźmy zaraz. Musimy najpierw przejść do końca. Tutaj śpiewają piosenki, ale chwilowo nikt nie śpiewa. Pierogi tu sprzedają, co prawda nie z kapustą i z grzybami, ale i tak wystarczająco, żeby poczuć się jak w domu. Ale ma pani bębenek tam. <laughs> Onki! Właśnie mnie olśniło, że to nie jest pierwszy jarmark w życiu Sonu. Jestem wielką fanką pani z bębenkiem. Brawo! Tanhuru! Co tu jest? Nie, kiełbaski. Matko. Te kiełbaski wyglądają jakoś tak prawdziwie, nie? Serio? Słuchając tej muzyczki tam trochę mnie olśniło i zorientowałam się, że wszystkie moje plany na tytuł tego odcinka legły w gruzach, bo to przecież nie jest pierwszy jarmark w życiu Sonu, przecież był w Toszku 2 lata temu. Chciałam tylko powiedzieć, że tu jest kolejne stoisko z grzanym winem. O, to nie jest stoisko z grzanym winem. Zobacz! Sprzedają tutaj przekąski do wina. Ja nie mogę, jakie wypasione sery. O, to jest kurczak. A co to jest? Krewetka. <laughs> Tutaj sprzedają takie sushi z wołowiną. Tu jest wielkie tanhuru. Orkiestra idzie! <laughs> O, sprzedają jako taki, znaczy takojaki. A tu jest namiocik i można zjeść, ale nie ma krzeseł. Idziemy, bo Sonu wypatrzył tanhuru, czyli owoce na patyku w cukrze. Zawsze to owoce. Wybraliśmy tanhuru mikołajowe. Wygląda tak. Ostatni hit, hit grudnia. Patrz, Mikołaj. Jakiś jest taką mam minę. Będziesz zajadał? O, dobre?
여기 블루베리.
Ale to chrupiące.
블루베리.
Nie da. Uwaga, szybko próbuję pomidorka. W cukrze. Jestem w głębokim szoku, bo ten pomidorek był dobry. Sonu jest zajęty. Ja trochę też. To była najtrudniejsza przekąska do jedzenia, ale zaskakująco smaczna. Co byś chciał?
뜨거운,
Dygołngo?
뜨거운, 뜨거운 젓갈.
Czokolad? Gorącą czekoladkę? No dobrze. Boże, co to za dźwięk? Brzmi jak bigos, ale to rybki z fasolą. A kiełbaski nie chcesz takiej? 핫초코 있어요? 네, 그러면 하나 주세요. Pani tam robi czekoladę z mleka. Chyba będzie taka prawdziwa. W oczekiwaniu na czekoladę. Pełne skupienie tutaj mamy, prawda? Patrz, jak pani tam miesza czekoladę. Wow. Sonu dostał lizaczka. O, jaka dobra. Nie wiem, czy można spędzić lepszy wieczór niż my tu teraz spędzamy w tym mieście. Chyba nie. Jest super. Sonu dobre. Pani naprawdę roztopiła mi w tym mleku dużo czekolady. Więc jest super. A w Korei nie ma nigdzie gorącej czekolady, która by nie była kakałem, zwykłym Nesquikiem. Zdrówko. Robię zdjęcie nazwy kawiarni, żeby zapamiętać na później, gdzie robią taką czekoladę. Tutaj jest jakieś biuro i jak się wyda 90 zł na jarmarku, co wcale nie jest takie proste, bo dość tanio tutaj jest, to dostaje się prezent. Jak jakoś 150 to inny prezent i jeszcze jakaś jedna kwota jest chyba 300, to już trzeba poszaleć. Tutaj są chlebki, pieniążki. Sonu mówi, że nie chce, ja też nie, bo tu jest za dużo sera, jak na nasze brzuchy.
Chyba się podoba. Co?
원래 이 곡은 나가서 부르는 곡이에요.
Przyszliśmy sobie tu posłuchać muzyki.
마지막에 퇴장해서 아모르 아모르 한 선교사가 선교를 하기 위해서 오지로 들어갑니다.
Choinka, choinka, piękna jak lat.
근데 원주민들이 이상한 사람들이 오니까 딱 멈춰서
Pan tu zapowiada piosenkę, to jest bardzo koreańskie, bo będzie mówił o tej piosence 30 minut.
그렇게 아름다운 음악은 사람을 감동시키고 사람을 변화시키는 그런 큰 힘이 있는 것 같습니다.
Wszyscy już zapomną, po co tu stoją. Zawsze tak jest na takich występach. Sonu chyba znalazł swój gatunek muzyczny, bo nie chce stąd iść. Co ciekawe, obok nas siedzi cała masa dzieci, które też nie chcą stąd iść.
아, 좋으셨나요? 예, 이 가사가 참 좋아요. 이 세상이 인간애가 가득 넘치는 세상이 되었으면 좋겠다는 가사도 돼요.
Może taka muzyka trafia w gusta najmłodszych, bo są bardziej wrażliwi czy coś.
사랑이 가득 넘치는 서로 축복하는 그런 즐거운 잔치자리가 됐으면 좋겠습니다.
Znowu będzie pan zapowiadał 30 minut drugą piosenkę.
저희 마지막으로요, 레미제라블.
Panie Sonu, skończył się koncert. Idziemy do domu? Tak? Fajnie było? Wrócimy za tydzień z tatą? Tak? Robiliśmy dzisiaj rozeznanie. Ma się rozumieć.
Nikogo nie czeka.
Sytuacja oświetleniowa w Korei Południowej. Drugi dzień grudnia. Dalej nie włączono świątecznych światełek.
Podobało Ci się na świątecznym jarmarku?
Tak.
Pójdziemy za tydzień znowu?
Tak.
<laughs> Tak, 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 koniecznie.
Tak. Tak.
Jarmark jest do świąt co weekend, od piątku do niedzieli i w ogóle o 20 miała być jakaś bitwa śnieżna, ale przecież nie było śniegu, więc chyba puszczają sztuczny śnieg. Następnym razem musimy zostać do 20. No nie? Tak, to co mówimy?
Ba.
Pa, pa.
Dżin, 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 dżin.
Dzień. Cięcie.